Wszystkim, mówi X-Black z Bitcoin Cyphers. Dzisiaj nasze takie podsumowanie, jak co tydzień, analizy technicznej Bitcoina i kilku innych ciekawostek. Dzisiaj zaczniemy może taką analizę od dominacji Bitcoina. Dlaczego od dominacji Bitcoina? A dlatego, że dużo się mówi w mediach o tym, żeby kupować Bitcoina, że Bitcoin da największe wzrosty, jest najpewniejszą kryptowalutą, która da Ci największe zyski. No i z tymi zyskami, z tym najpewniejszymi po prostu inwestycjami trochę bym polemizował. A dlatego już się tutaj przedstawiam. Sytuacja jest taka, że mamy tutaj oczywiście rok 2016, czyli można powiedzieć, że ta dominacja to się rozpoczęła rocznie z Bitcoinem, ona wynosiła 99%, tak? Czyli mamy stąd spadek. Do następnej hossy, czyli tutaj mamy luty 2018, mamy spadek o 63%. Następnie mamy tutaj wzrost do bessy, czyli tam można powiedzieć do dołka bessy, czyli 1 luty 2021. Możemy się tutaj posłużyć październikiem 2019, gdzie był ten podwójny top. Mamy tutaj wzrost o 100%. Tak, to jest wzrost o 100% i następnie mamy tutaj spadek, czyli od stycznia 2021 do maja 2021, czyli praktycznie ten właściwy szczyt, który dzisiaj mówimy, że te 64 tysiące na bitcoiny było właściwym szczytem. Mamy spadek o 45% na dominacji. Mamy wzrost oczywiście o 100%. Obecnie, jeśli weźmiemy sobie z tego pułapu, jak widzicie, tutaj mamy gdzieś czerwiec, czyli 22% wzrostu, a więc siła wzrostu Bitcoina jest tutaj zdecydowanie, zdecydowanie słabsza, co idzie za tym faktem, że altcoiny trzymają się o dziwo bardzo dobrze, co wielu youtuberów dzisiaj cały czas kwestionuje zasadę taką, że znaczy zasadę, że cena Bitcoina może pójść w górę z tego momentu, że jeszcze nie ma kapitulacji takiej ostatecznej, bo za dużo altcoinów po prostu się trzyma, czyli jak widzicie, mamy tutaj wzrost dominacji o 100%, co było tą właściwą kapitulacją, natomiast tutaj tego wzrostu mamy 20%, czyli można powiedzieć, no, właściwie 1/4 tego, co było w poprzedniej bessie, co pokazuje, że siła altcoinów i rynek altcoinów jest zdecydowanie mocniejszy niż rynek samego Bitcoina, co może nam sugerować, że z obecnej ceny, jeśli mamy tutaj spadek o 60%, mamy tutaj spadek o 40%, no to zakładając, że spadniemy o kolejne 30%, czyli tam Względem 40%, tam 45, tak, 45, no to spadniemy jakieś kolejne 30% na dominacji, czyli na następnej hossie. 30% na następnej hossie daje nam tutaj gdzieś pułap około 30% dominacji Bitcoina, 70% dominacji altcoinów. Jak widzicie, mamy naszą strefę, oczywiście ona jest tutaj też obniżona do 16%, natomiast my się tutaj trzymamy, że poprzednia hossa, znaczy poprzednia, następna hossa będzie tutaj się utrzymywać w tym właśnie price boxie zielonym, czyli tutaj będzie taki rynek prawdziwych altcoinów, co też by nam sugerowało, że Bitcoin albo zrobi szczyt ciutkę większy od tego, jaki widzieliśmy w zeszłym roku, czyli w 2021, bądź zrobi double top, bądź będzie to szczyt niższy, czyli coś, czego mało ludzi zakłada i będzie się śmiało. Ale teraz jak sobie przejdziemy tutaj na analizę Bitcoina, no to jak widzicie, wzrost oczywiście na Bitcoinie mamy takie, jakie zakładaliśmy w poprzednich materiałach, czyli mamy ten październik zielony, mamy ten listopad zielony. Dużo altcoinów, oczywiście te wzrosty są tutaj, spójrzcie, z tego dołka, czyli z tych 17,5 tysiąca mamy wzrost o 20% na Bitcoin. Jeśli sobie damy tutaj BNB dla przykładu, no to spójrzcie, mamy tutaj ze 185 wzrost o prawie 100%, czyli obecnie BNB ma cenę taką, jaką gdzieś widzieliśmy w sierpniu 2021, czyli po tym wzroście. Więc teraz spójrzcie, gdzie jest cena Bitcoina, gdzie jest cena BNB. Zakładając, że Bitcoin zrobi wzrost do 40 tysięcy, BNB zrobiłoby wzrost jakiś, nie wiem, z tego punktu na nowy szczyt. Ja tutaj użyję tego słowa, tak, czyli przy 40 tysiącach dolarów na Bitcoinie BNB powinno zrobić nowy ATH, co byłoby oczywiście wielkim, wielkim zaskoczeniem i to ATH byłoby dosyć, dosyć mocne. Ta sama sytuacja jest oczywiście też na innych altcoinach, czy też na Ethereum, czy też na przykład na Chiliz, który Chiliz się o dziwo bardzo mocno trzyma i zrobił bardzo ładny ruch. I to wszystko prowadzi do tego, że właśnie takiej mojej spekulacji, że cena Bitcoina właściwie może nie zrobić w nowej hossie szczytu. No i to by się łączyło oczywiście z faktem takim, że w czerwcu mieliśmy przepiękną, przeogromną kumulację na Cardano, na przykład na Ethereum, na Ripple, na Matiku, Polygonie, tak? Czyli inwestorzy bardziej skupiali się na wybranych altcoinach niż na samym Bitcoinie, dlatego dzisiaj niektóre altcoiny wybijają mocniej niż wybija sam Bitcoin.
Nagonka, jaka jest oczywiście w mediach, czyli mówiąca o tym kupuj bitcoina, bitcoin jest tą przyszłością i tak dalej, może być po prostu spekulacyjną pułapką na niedoświadczonych, nieogarniętych w temacie inwestorów. I oczywiście tutaj też założę z góry, że to są moje takie własne spekulacje, nie każdy się musi z nimi zgadzać, każdy ma gdzieś tam swoje wnioski, swoje obserwacje. Natomiast to jest taka moja obserwacja, więc możecie wziąć ją gdzieś tam lekko do siebie, przeanalizować na swój własny sposób, sprawdzić, czy aby na pewno taka sytuacja mogłaby się pojawić, żebyście potem przy następnej hossie nie byli zdziwieni, że kupując bitcoina przy cenie 60 tysięcy i potem uśrednianiu jej przy kolejnych tam 20, 30, 40 tysiącach, znajdujecie się w sytuacji, kiedy macie uśrednioną cenę bitcoina na 30-40 tysiącach dolarów, a kiedy przychodzi hossa, bitcoin osiąga ten pułap, to jest jego po prostu szczyt i praktycznie wychodzicie na zero, wręcz przeciwnie, nawet nie wychodzicie, bo liczycie na to, że cena pójdzie w górę, kiedy altcoiny zaczynają robić ogromne wzrosty, a wy wtedy na przykład zaczynacie je skupować, bo widzicie, że jednak coś jest tam na rzeczy, no i wtedy wszystko leci w dół i znowu jesteście pogrzebani z hajsem w trumnie, że tak powiem. Także starczy tego takiego pitolenia. Przejdźmy tutaj do wykresów, co się wydarzyło, co się może wydarzyć w następnym tygodniu, w tym miesiącu. Jak widzicie, mamy trzecią piękną świeczkę, która wybija nam tutaj ten trend spadkowy, tak? Czyli to, co mówiliśmy cały czas, tutaj mamy te nasze pułapy, czyli pierwszym takim pułapem, śmiało tutaj możemy sobie wskazać, jest oczywiście ten tutaj poziom, czyli to jest nasze jakieś, oczywiście zjechałem, 21 722 tysiące, czyli tutaj musimy wybić ten poziom. Następnie mamy tutaj tą naszą oczywiście dwusetkę, która jest obecnie na poziomie tam 24 tysięcy, więc ją też by trzeba było wybić i zrobić wyższy szczyt względem szczytu z sierpnia, z 15 sierpnia i wtedy prawdopodobnie mielibyśmy tutaj to W, być może byłoby tutaj to wybicie, które mówiłem wcześniej na materiale, zejście i zretestowanie właśnie tego tutaj szczytu. No i wtedy moglibyśmy pójść na następny wzrost. Więc z obecnej sytuacji, no jeśli ktoś chce rozgrywać gdzieś tam oczywiście futures, no to jest dosyć ciężka sytuacja, ponieważ jesteśmy, tak można powiedzieć, no, na granicy. Jeśli sobie zobaczymy to oczywiście dniówkę, może to pousuwam tutaj tak szybko, z perspektywy dniówki, No to mamy tutaj oczywiście fajną na Bitcoinie ostatnią kumulację, czy kumulację, akumulację. Kumulacja to jest w totolotku. Akumulację, jak widzicie, ona jest tutaj w takim naszym price boxie, cena się utrzymuje. Obecnie ten price box tutaj wybiliśmy. Więc z perspektywy takiego nawet rozgrywania, jak widzicie, nasz tutaj wskaźnik osiągnął maksymalny poziom. Gdzie jest pędzel? Czyli tutaj weszliśmy w strefę czerwoną. Spójrzcie, tutaj mamy strefę czerwoną. Teraz zaczynamy korektę dla ruchu tego, który był tutaj. I byśmy tutaj oczekiwali oczywiście zejścia gdzieś do tego poziomu, bądź do strefy zielonej. Dopiero ze strefy zielonej skupiałbym się tutaj na otwieraniu jakichś pozycji długoterminowych. Natomiast z perspektywy oczywiście longów, znaczy shortów, sorry, jak najbardziej oczywiście mam tutaj strefę czerwoną, możemy się pokusić z jakimś po prostu stop lossem gdzieś na poziomie 21 700, bo pamiętajcie, że cena może tutaj zawrócić, robiąc tutaj oczywiście dywergencję i tworząc tutaj na przykład odbicie z poziomu 21 tysięcy, wejście na 22 tysiące, tworząc wtedy wyższy szczyt cenowo i niższy dołek na wskaźniku, co daje nam dywergencję i stąd na przykład jakiś większy zjazd, na przykład znowu do poziomu 20 tysięcy, który tutaj jest, jak widzimy, bardzo mocnym supportem. Mamy tutaj bardzo ładny support na poziomie 20 tysięcy i mamy tutaj opór oczywiście, jak widzicie, na poziomie 21 tysięcy, czyli cena tutaj gdzieś dwukrotnie testowała, no i więc tutaj albo rozgrywanie longa z tej perspektywy, albo na wyłamaniu puszczanie shorta i wtedy gdzieś prawdopodobieństwo jest bardzo duże zejścia do 20 tysięcy, no a wtedy jeśli jesteście w shorcie, no to tutaj podejmujecie decyzję o zamknięciu, bądź rozgrywamy to dalej, czyli sprawdzamy, co się dzieje na wskaźnikach. Oczywiście otwieranie longa z tej pozycji, czyli z 21 tysięcy, dajecie sobie stop lossa poniżej tych świeczek, czyli jest to jakiś stop loss 20 600, czyli obniżacie poziom o 400 dolarów na stop lossie. Natomiast jeśli puszczacie tutaj z tej pozycji na wyłamaniu shorta, no to dajecie stop lossa na tym tutaj poziomie, czyli to jest 21 480. Krótko jeszcze terminowo, tak z godzinówki perspektywy na Bitcoinie. Przejdźmy sobie na godzinówkę i z tej godzinówki widzimy tutaj również mamy ładne zejście. I to jest ta na przykład dywergencja niedźwiedzia, czyli więc widzimy, mamy tutaj jeden szczyt, mamy tutaj drugi szczyt. No jak widzicie, tutaj mamy na wskaźniku, Na wskaźnikach mamy tutaj trend spadkowy, to jest ten tutaj, czyli to, co mówiłem na 4-godzinówce. No i teraz zejście prawdopodobnie gdzieś do strefy zielonej, tak jak było to w tym przypadku tutaj. Tutaj nawet mamy takie mini, mini jeszcze takie słabsze strefy i tutaj mamy double bottom, natomiast tutaj mamy wskaźnik rośnie, więc taka dywergencja klasy B byka. No i to się wszystko wypełniło. Przejdźmy sobie teraz oczywiście do dominacji Tethera, bo tam też jest dość ciekawa sytuacja, zaktualizujemy ją. Z perspektywy Tethera, tutaj tak więc widzicie, powtarzałem to na poprzednim wideo, że oczekuję zejścia właśnie do tej M200. Oczywiście tam było 6,50, 6,60, no ale z perspektywy tam 2 tygodni ta linia się podniosła, też nie jesteśmy w stanie określić, wiecie, trajektorii lotu M20, a także rozłożenia w czasie naszych spadków, dlatego wielu ludzi gdzieś tam mówi, że no, analiza się nie sprawdziła, bo cena gdzieś tam jednak nie poszła tak jak mówiłeś 2 dni temu. No niestety no, dniowy czy tam tygodniowy interwał rozbija się trochę dłużej w czasie, no ale natomiast mamy tutaj oczywiście spadek, mamy tutaj ładną chorągiewkę, o której mówiłem, no i mam tutaj zejście, no i tutaj mamy reakcję na tej naszej 200 dniówce, spójrzcie. Tutaj mamy oczywiście dywergencję byczą dla USDT, a więc na dniówce, więc jest to dywergencja niedźwiedzia dla Bitcoina. Cena osiąga niższy dołek, natomiast na wskaźniku robi wyższy dołek. Tutaj więc zakładamy wejście być może do poziomu tego, czyli mam tutaj 7,26. Pierwszy taki nasz opór, który może być przeretestowany i spadek, czyli wtedy mówimy o tym Head and Shoulders, który pokazywałem właśnie 2 tygodnie temu. Jak na razie to się ładnie tutaj wypełnia. I wtedy mielibyśmy spadek jeszcze niżej. Albo przełamanie 7,26 i powrót na 7,77, czyli wtedy gdzieś cena Bitcoina w okolice 19 tysięcy. Oczywiście altcoiny niektóre mogłyby dostać dużo, dużo mocniej, które wzrosły zdecydowanie więcej w ostatnim tygodniu. Więc kwestia wszystkiego oczywiście poziomów, jaki będziemy mieli rozgrywane na 7,27. Tutaj jest taki nasz kluczowy, no i oczywiście siła, z jaką wskaźnik będzie rósł. Bo czasem jest tak, że te świeczki mogą iść sobie tak pomału, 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 pomału wzrostowo, a natomiast wskaźnik się nam szybko zapełni i wtedy będzie zjazd w dół, bądź będzie po prostu na zasadzie takiej, że pójdzie tutaj jakaś kosmiczna świeczka wyciągająca i wtedy na przykład nasz wskaźnik osiągnie gdzieś dopiero poziom tej drogi, więc wtedy będziemy wiedzieć, że cena prawdopodobnie zretestuje po raz kolejny poziom 7,77. Więc na to musicie zwracać uwagę. Total Market Cap dawno nie był oczywiście robiony. Osiągnęliśmy znowu poziom 1 tryliona.
No i tak to jest z perspektywy również, spójrzcie, tutaj mamy piękny double bottom, tak samo na tym poziomie 800 340 bilionów, więc tutaj nasz poziom ładnie zareagował. No następny mam tutaj 1,12, strefa silna oporu, która jest wyznaczona już dosyć, dosyć dawno. Oczywiście już chyba z 2 miesiące nie patrzyłem, no ale jak widzicie, mimo wszystko cena tutaj cały czas reaguje ładnie. No i tutaj wybiciem poziomu 1,11 było 1,29, czyli powrót gdzieś do okolic 30 tysięcy, być może wyższy, bo oczywiście kasy może być więcej na rynku, to też musicie wziąć pod uwagę. Z takich oczywiście altcoinów, jeśli zobaczymy na Aave z tygodniowego punktu widzenia, no to spójrzcie, że Aave dosyć ładnie też się zachowuje. Mamy tutaj wybicie naszej 30, czyli jest to oczywiście na tygodniowym interwale. Jeśli cena się zamknie powyżej tego poziomu 93 dolary, no to spójrzcie, jeśli ta sytuacja się nie powtórzyła od listopada 2021, czyli praktycznie cały czas przez ostatni rok jesteśmy poniżej i tutaj to, co powtarzałem już wiele razy, nie mamy już takiej tendencji spadkowej, natomiast tutaj się robi takie wypłaszczenie, prawdopodobnie cena będzie szła w górze, a nasza cena będzie szła za EMą 30. Jednak żeby to nastąpiło, musicie mieć na uwadze fakt, że może być sytuacja taka, jaka była tutaj, czyli mamy wybicie, no następnie potem zejście w dół, więc kwestią będzie oczywiście następna świeczka. Świeczka następna zawsze po świeczce wybijającej jest świeczką potwierdzającą i dopiero od tej świeczki będziemy mogli w pełni świadomie powiedzieć, czy cena będzie zmieni tor na wzrostowy ze spadkowego, czy też będzie po prostu dalej się trzymała trendu spadkowego. Z perspektywy dniówki, jak widzicie, mamy tutaj jeszcze miejsce na wzrosty na Aave. Mamy tutaj oczywiście wejście powyżej tych takich naszych poziomów, które mieliśmy też gdzieś tam dawno wyznaczone. Natomiast to jest ta silna reakcja podażowa, czyli tutaj pierwszy raz mieliśmy tą reakcję w tym momencie, czyli to był gdzieś tam wrzesień 2022. Tutaj również była reakcja, czyli był to lipiec 21. Natomiast w 4-godzinówce jeszcze jakiś tam moment na wzrosty jest, natomiast tutaj mamy taką sobie, możemy stworzyć chorągiewkę, no i zasięg tej chorągiewki myślę, że byłby tutaj gdzieś w okolice 113, 105 dolarów, to trzeba było większą, no i wtedy wejście tutaj gdzieś w okolice czerwone. No ale cena wcale nie musi osiągnąć tego pułapu, bo wiecie, dużo będzie miało znaczenie oczywiście od ruchu Bitcoina. Dalej, co takiego fajnego zrobił BNB? BNB zrobił fajny wzrost Doge, tutaj, znaczy Doge, BNB, jak widzicie, mam tutaj tą reakcję podażową.
Czyli jest tutaj osiągnięcie na 4-godzinówce wskaźnika, jest ten spadek. Natomiast pamiętajcie, tutaj jest ważną, w każdym wykresie jest ważna siła spadku. Jeśli jest to dosyć długa laga, która Wam wypełnia ostatnie 4, 5, 6 świeczek, no to znaczy, że jest silna strefa podażowa, znaczy silna siła podażowa, nie strefa, no i cena będzie po prostu spadek, to będzie głębszy spadek. Natomiast jeśli cena idzie sobie, wiecie, spokojnie w dół, no to wtedy wiemy, że jest to korekta, możemy zbudować jakąś formację, zwykle jest to formacja bycza i następuje następnie wybicie w górę, czyli dalszy wzrost. Taką sytuację mieliśmy na przykład tutaj, jak widzicie, jest spadek sobie swobodny w dół, no i lecimy w górę. To samo mamy w tym momencie, to samo mamy w tym momencie, no i teraz z perspektywy oczywiście długoterminowej mamy tutaj taki paraboliczny wzrost, więc teraz jakaś korekta przykładowo może być tutaj do 318 bądź do 339. Tutaj mam takie pierwsze mocniejsze wsparcie. Dogecoin. Dogecoin też ostatnio dał ładnie zarobić, bo to są moja druga pozycja, która osiągnęła 1000% na futuresie. No i tutaj mam Dogecoin, oczywiście wyznaczałem wybicie oczywiście tej chorągiewki na grupie. No i teraz jak widzicie, mamy jakąś tam reakcję, czyli jest wybicie z 12, wejście na te 13. Tutaj mamy silną strefę obecnie stworzoną podażową, to jest ta tutaj strefa, no i tą strefę trzeba byłoby wybić, a najlepiej wejść znowu na wyższy tutaj pułap, jeszcze wyżej, żeby złapać wsparcie właśnie na tym poziomie w okolicach 15 centów. Natomiast jeśli tutaj zejdziemy, no to mamy tutaj jeszcze pierwsze takie wsparcie dosyć logiczne, można powiedzieć. To jest tam okolice 11,5 centa, bądź też 11 centów, to jest ten tutaj poziom. Wybicie oczywiście tej trendy spadkowej, znaczy wzrostowej, sugeruje nam na przykład zejście do 8 centów, 8,5 centa, tak, 8,5 centa. No natomiast z perspektywy, jak widzicie, takiej dniówki mamy tutaj jakąś konsolidację i to jest to, co mówię, że cena tutaj może konsolidować, może budować kolejną na przykład chorągiewkę jakąś i pójść w górę bądź w dół. Wszystko będzie zależne od tego poziomu, który tutaj wyznaczyliśmy na okolicach 11 centów. Jak na razie widzicie, jest jakaś fajna, swobodny spadek i tam na dniówce wskaźnik nam swobodnie sobie pomału opada, więc może być zejście, wejście, zejście w dół. Tyle dla Was. Myślę, że jakieś tam ciekawe informacje wyciągnęliście z tego materiału. Do usłyszenia.